Przycinanie szałwi. Słuchajcie, tutaj mam szałwię, która już mi przekwitła i będę chciała, żeby ona mi ponownie zakwitła, więc obcinam tylko kwiatostany. Nie boimy się cięcia. Tniemy, żeby też krzaczek był równy. Słuchajcie, tu mamy taką szałwię, którą bym chciała, żeby ona też już jest przekwitnięta, ale chciałabym, żeby nie tylko ona mi zakwitła, ale też, żeby ten krzaczek był gęściejszy, więc ja tutaj obcinam bardzo niziutko przed, tu mam tak jakby piętra, jedno, drugie, to ucinam na tym drugim i tutaj mam jedno, to ucinam nad tym pierwszym. I tak mi się szałwia zagęści. Tutaj mam następną szałwię. To też ją przytnę w taki sposób, żeby ona mi się zrobiła, zagęściła. Nie tylko obcinam kwiatostany, ale obcinam bardzo niziutko, żeby ona była gęsta. Nad pierwszym możemy obcinać takim piętrem albo nad drugim. I jeszcze ostatni. Tu mamy pierwsze pięterko, drugie i tak ucinam. Z tych kwiatostanów, co zebraliśmy, to słuchajcie, możemy zebrać nasionka. Te ususzone tutaj kwiatki obrywamy. Obrywamy i będziemy mieć dużo nasion. Zobaczcie. Tu jak podniosę, to tutaj te czarne kuleczki to są nasze nasionka.